Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie na moim kanale World of Tanks. I wczoraj e, zaczął się e, nowy sezon, sezon numer dziewięć, Kinetyczna Furia, e, który omówiłem sześć nowych pojazdów, dodatkowo event halloweenowy e, i jest jeszcze jeden dodatkowy pojazd, który Za, który za chwilę e, zakupię. E, I jak zwykle witam Was e, moim nowym magazynkiem, naprawdę jest kapitalny. Wczoraj po aktualizacji e, udało się e, rozegrać jedną bitwę, którą, e, która jest na kanale. Zrobiłem e, niesamowity wyciąg. E, po raz kolejny przekroczyłem dwa tysiące e, bazowego doświadczenia. Zrobiłem wyciąg, e, niestety tylko pierwsza klasa. E, bitwa niesamowita na Overlordzie jest e, na kanale. Także no, kapitalny magazynek, dużo bardziej mi poszedł niż T siedemdziesiąt siedem, e, który przeładowuje trzydzieści trzy i osiem. Tutaj mamy przeładunek e, na racjach e, niecałe dwadzieścia siedem, na aktywnych dwadzieścia pięć z groszem, także jest fenomenalnie, to z siedem sekund ponad różnicy. Także to robi robotę. Dodatkowo e, lepsze opuszczanie działa, bo minus dziesięć stopni, e, szybsze pociski. E, mimo że jest mniejsza penetracja na, zarówno na podstawie, jak i, i w szczególności na pociskach premium, no to T pięćdziesiąt cztery E dwa robi niesamowitą robotę. No i a propos nowego pojazdu, jest właśnie jeszcze jeden nowy pojazd, jest to niszczyciel e, siódmego poziomu nacji niemieckiej, e, The Creature, e, Sturmpanzer e, na trollu. E, bardzo wolne pociski posia-, posiada. E, takie pociski, e, taką prędkość pocisków e, jest na artylerii. E, dodatkowo dostaniemy sto dwadzieścia pięć punktów do sezonu. A tak jak mówię, ja dopiero wczoraj zagrałem po aktualizacji jedną bitwę przed pracą, także dopiero dzisiaj będziemy zaczynać. Także myślę, że z dwadzieścia chyba kilka etapów od, od razu, od razu wpadnie.
I tak jak widać, tutaj yy, albo przepustka darmowa, a i jeszcze, żeby było e, ciekawie, yy, nie kupując przepustki, to jest ciekawa sprawa, nie kupując przepustki, yy, dodatkowe, dodatkowe operacje yy, do robienia i zbierania punktów sezonowych są niestety zablokowane. Tego wcześniej nie było. Kup przepustkę sezonową, aby odblokować dodatkowe wyzwania. Tego wcześniej nie było. Tutaj jest za dwa tysiące, czyli standardowa gold, gold się zwróci. No i tutaj jestem właśnie e, nowy pojazd The Creature. E, Sturmpanzer, zobaczmy, co oni piszą. Będę mógł sprawdzić. Tak. Albo i nie. A, tu piszą. Tak jak mówiłem, jest to niszczyciel czołgów siódmego poziomu nacji niemieckiej, stworzony w ciemnych laboratoriach w Ingolstadt w Niemczech. Creature to diaboliczne połączenie części zebranych z czołgów z linii Sturmpanzer. Jego silnik uruchomił się, gdy pewnej nocy został trafiony piorunem. Po tym zdarzeniu jego twórca zniknął w niejasnych okolicznościach, pozostawiając biednego Creature'a samotnie błądzącego po świecie w poszukiwaniu czołgisty, by dzielić z nim los. Obudzone moce, wskrzeszenie Creature dało mu nadprzyrodzony element wyposażenia pozwalający mu wezwać uderzenie pioruna na przeciwników stojących mu na drodze. E, czyli wiadomo już, jakie będzie miał moce. I jeśli chodzi o bonusy, to do srebra ten pojazd posiada bonus trzydzieści procent i do zdobywanego doświadczenia dwadzieścia procent. Dodatkowo dowódca bohater z trzema perkami i plus trzydzieści procent, e, plus trzydzieści procent do zarabiania. U mnie pójdzie na sprzedaż, do niczego mi nie jest potrzebny. I dodatkowo sto dwadzieścia pięć punktów sezonowych, czyli pewnie będzie ze dwadzieścia etapów. Także kupujemy. Ja się skuszę na niego.
Ale pociski, z tego co patrzyłem, to jak na arcie. Zobaczymy, czy w ogóle to będzie grywalne. I od razu mamy pojazd w garażu. Ostateczna przepustka sezonowa. sto dwadzieścia pięć etapów, The Creature, dowódca, miejsce garażowe. I od razu mamy dwadzieścia pięć etapów. dwadzieścia pięć etapów od razu mamy. Na dzień dobry. Także bardzo ładnie. Fajny tu emblemacik. Zobaczmy sobie nagrody. Jakie powpadały. Okej. O! Jest truposz. Yy, ustawimy sobie niszczarki siódmego poziomu. Mam ich w sumie cztery sztuki. O, przepraszam, szóstki ustawiłem. Poproszę siódemki. Trzy. Mamy. No dobrze. I e, zobaczmy, co tutaj ma do, zaofer- do zaoferowania e, The Creature. Pojazd z linii Sturmpanzer. Penetrację mamy osiemdziesiąt pięć, e, to będą e, zwykłe burzaki na pewno. E, sto osiemdziesiąt mamy penetracji na drugim pocisku, zaraz zobaczymy, e, co to jest za pocisk. I trzeci rodzaj pocisku to jest odłamkowo burzący, pewnie premium, również penetracja osiemdziesiąt pięć. I teraz tak, uszkodzenia mamy na pierwszym burzaku sześćset sześćdziesiąt na strzał, także nieźle. Na pocisku e, drugim mamy pięćset osiemdziesiąt i na pocisku e, odłamkowo burzącym również sześćset sześćdziesiąt. Pewnie będzie różnica w splashu, czyli w, w promieniu rażenia odłamkami. Wytrzymałości posiadamy tysiąc H P, maksymalna prędkość pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, także mobilny. Zasięg widzenia katastrofa tylko trzysta pięćdziesiąt metrów i maskowanie jest niezłe, trzysta dwadzieścia metrów. Mamy do dyspozycji, jak widać, trzydzieści osiem pocisków.
Czy można go pomalować? Czy już on na stałe pomalowany? Można. To kamuflaż od razu będzie lepszy. Mamy trzysta dwadzieścia. To najpierw. A jest tylko przezroczysty. A dobra, to nie, nie będziemy malować w takim razie. I tak kamuflaż jest niezły. Jak pancerz tutaj jest na nim? E, wieża sto dziesięć z przodu. Wieża sto dziesięć z przodu. Tu będzie chyba obrotowa wieża. Górna płyta osiemdziesiąt pięć, boki pięćdziesiąt, także szału nie ma. E, opis The, The Creature'a e, czytałem. Działo jest sto pięćdziesiąt milimetrów. Także potężne działo. E, <clears throat> trollowe działo. I szczegółowe statystyki. I tak, koni mechanicznych mamy siedemset. Całkiem nieźle. Maksymalna prędkość jazdy pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Najwyższa prędkość cofania dwadzieścia kilometrów na godzinę. Prędkość obrotów kadłuba dwadzieścia cztery stopnie na sekundę. Stosunek masy do mocy mamy piętnaście koni i dwadzieścia sześć na tonę. Szansa na pożar dwadzieścia procent. Celność, jak to na trollu, zero czterdzieści osiem. Czas celowania dwa dziewięćdziesiąt, oczywiście bez załogi, bez wyposażenia. E, maksymalne podnoszenie mamy e, osiemnaście stopni i opuszczanie mamy minus osiem stopni. E, ilość e, pocisków mamy trzydzieści osiem na pojeździe sztuk. Czas przeładowania oczywiście bez załogi i bez wyposażenia to jest siedemnaście sekund. Penetracja, tak jak wspominałem, osiemdziesiąt pięć i tu mamy pocisk odłamkowo-burzący yy, i alfa sześćset sześćdziesiąt. Drugi pocisk mamy hit, czyli pocisk kumulacyjny, mamy sto osiemdziesiąt penetracji i trzeci mamy odłamkowo-burzący premium, również osiemdziesiąt pięć penetracji. Na e, pocisku pierwszym burzącym mamy sześćset sześćdziesiąt na strzał, na hicie pięćset osiemdziesiąt na strzał i na odłamkowo burzącym mamy sześćset sześćdziesiąt na strzał. Tylko teraz tak, na, na tym zwykłym e, pocisku burzącym mamy promień rażenia odłamkami trzy, e, trzy i pół metra.
A na pocisku e, odłamkowo burzącym e, premium mamy promień rażenia odłamkami cztery metry z malutkim ogonkiem. Także takie karteleria. No i teraz zobaczcie, prędkość pocisków. Prędkość pocisków to tak jak na kwadracie. E, mamy na pocisku odłamkowo burzą-, burzącym czterysta pięćdziesiąt metrów pierwszym. Na hicie mamy czterysta metrów i na odłamkowo burzącym premium mamy czterysta trzydzieści sześć metrów na sekundę. Maksymalny zasięg oczywiście siedemset pięćdziesiąt metrów. Opory gruntu, e, dosyć wysokie, dosyć wysokie. Zasięg widzenia, tak jak wspomina, wspomniałem, kiepski, tylko trzysta pięćdziesiąt metrów. E, prędkość obrotu wieży osiemnaście stopni na sekundę, celność przy obrocie jeden trzydzieści osiem, e, zasięg sygnału radyjka pięćset pięćdziesiąt metrów. I tak jak wspomniałem, e, do sreberka mamy bonus trzydzieści procent i do zdobywanego P D dwadzieścia procent. I teraz zobaczymy, jak to się zmieni i czas przeładunku siedemnaście sekund. Eee, no i najpierw wyposażonko. Hmm, oczywiście dosyłacz. Wentylacja. I na pewno optyka, żeby cokolwiek widzieć. I już mamy trzysta osiemdziesiąt pięć, już jest lepiej. Na razie to małe zestawy założę, bo i tak to trzeba będzie nim grać z tyłu. Na pierwszej linii się kompletnie nie nadaje. Pociski. Mają hity sto osiemdziesiąt penetracji. Nie za tęgo, ale... Chociaż dużo nawet ich nie będę brał. A które to są? Aha. To są odłamkowo burzące premium. Minimalnie droższe od zwykłych burzaków.
Zobaczymy w takiej konfiguracji. Dobra, i do tego jeszcze dowódca. Ok, i teraz zobaczmy, co, co, co tu się zmieniło. A ja będę musiał pokombinować się z załogantem, żeby miał jazdę terenową, bo tu jednak opory gruntu dosyć mocne, dosyć wysokie, także trzeba będzie to troszkę poprawić. I teraz tak, yy, mieliśmy czas celowania dwa dziewięćdziesiąt, mamy dwa siedemdziesiąt osiem. Celność była zero czterdzieści osiem, mamy zero czterdzieści trzy. I przeładunek był siedemnaście sekund, a mamy e, trzynaście i dwie dziesiąte sekundy. Tak to wygląda. No i cóż, tak się prezentuje. Aha, e, a jak opór gruntu coś się zmieniły, czy się zmieniły? Pewnie chyba nie. E, delikatnie tak, no troszkę lepiej, ale na widać miękkie opór miękkiego gruntu jest e, bardzo duży, także będzie już poruszanie się pod jakieś górki na miękkim terenie czy obrót już kiepsko. I tak, bonusik do sreberka, tak jak mówiłem, trzydzieści procent i, i do zdobywanego e, P D dwadzieścia procent i jest, to jest nowy pojazd i jest tylko do kupienia w tej najdroższej przepustce sezonowej za sześć tysięcy y, sztuk złota. Mi wpadło etapów dwadzieścia pięć, także sympatycznie. Jest to, jest to mój nowy, nowy pojazd siódmego poziomu. Niszczyciel czołgów nacji niemieckiej The Creature. The Creature. Działo trollowe, prędkość pocisku jak na, jak na artyleriach, nawet nieco wolniejsze.
E, z potężnym wygarem, z długim przeładunkiem, e, mobilny, z dobrym kamuflażem. Kamuflaż e, zszedł, jak widać, z trzystu dwudziestu na trzysta sześć metrów. Można oczywiście założyć siatkę, to każdy ustawia według e, pod siebie. Ja ustawiłem pod siebie. I tak się prezentuje mój nowy pojazd e, premium siódmego poziomu, niszczyciel czołgów e, <clears throat> nacji niemieckiej na siódmym poziomie, niszczarka, pojazd premium, nowa, z najdroższej przepustki sezonowej za sześć tysięcy golda, tylko, tylko w nim można go nabyć za sześć tysięcy. Niszczarka siódmego poziomu nacji niemieckiej. The Creature. The Creature. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. No i zachęcam serdecznie do, do zalajkowania, zostawcie łapeczkę do góry, miły komentarz, nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, zapraszam do mojego Discorda, link jest w opisie. Z mojej strony to wszystko, robimy sezon. Jeszcze wszystkim dużo zdrowia, miłego dnia, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, cześć!